W momencie, gdy to oglądacie, to jestem z moim kolegą Przemkiem na Sikoku na dwutygodniowej wyprawie rowerowej. Witam was wszystkich na kanale Emil Truszkowski z tej strony. Nagrałem to przed moim wyjazdem na Sikoku, żeby was powiadomić, że przez jakiś czas nas nie będzie na kanale. No, coś tam będzie, ale nasza aktywność będzie mniejsza tutaj na YouTubie, bo jestem teraz na dwutygodniowej wyprawie rowerowej wokół Sikoku. Sikoku jest to najmniejsza z czterech japońskich głównych wysp. Wyspa, na której jeszcze nigdy nie byłem i zawsze chciałem pojechać zobaczyć to piękne miejsce, bo Sikoku jest znane właśnie z pięknych krajobrazów i po prostu jest to miejsce, które jest takie trochę dla mnie nieznane i zawsze chciałem tu pojechać i zobaczyć. I mam nadzieję, że Wam się spodoba ta seria vlogów rowerowych prosto z Sikoku, która pojawi się na naszym kanale po naszym powrocie. Jak wiecie, od jakiegoś czasu staram się robić także vlogi rowerowe z podróży po Japonii, bo Japonia jest wspaniałym krajem do podróżowania na rowerze. Kupiłem nowy rower z bagażnikiem, namiot, materac i wiele, wiele innych potrzebnych rzeczy właśnie do takiej podróży na rowerze po Japonii. Wiem, że wśród naszych widzów jest dużo fanów podróżowania rowerem, więc mam nadzieję, że Wam się ta seria spodoba. Zapraszam także na naszego Twitcha. Ostatnio założyłem kanał na Twitchu, gdzie pojawiają się regularnie różne streamy. I prawdopodobnie, w zależności od możliwości, będę także streamował chociaż część naszej wyprawy wokół Sikoku. Zapraszam do obserwowania nowego profilu na Twitchu, gdzie będą się pojawiały także po naszej wyprawie streamy typu IRL z Japonii, czyli właśnie pokazujące prawdziwe życie w Japonii. Długie, krótkie streamy, streamy w różnej formie, więc zapraszam serdecznie, a z Sikoku mam nadzieję, że uda się także coś postreamować. Na naszym Discordzie także będę umieszczał zdjęcia oraz informacje na temat naszej trasy, więc jeśli chcielibyście ze mną pogadać, zapytać się o coś w trakcie tego pobytu na Sikoku, to zapraszam na nasz nowy serwer na Discordzie. Dużo nowości ostatnio na kanale, co? Staram się oczywiście rozwijać nasz kanał, wprowadzać różne nowe platformy. Ja rozumiem, że nie wszyscy się zainteresują na przykład Twitchem, nie każdego to może interesować, ale jest duża grupa widzów, którzy lubią oglądać takie streamy. I to jest właśnie dla Was. Chcę Wam pokazywać Japonię z różnych perspektyw. Chcę Wam pokazywać podróże, spotkania ze znajomymi Japończykami, Polakami, którzy mieszkają w Japonii i po to właśnie powstał ten Twitch. Dla widzów regularnych na YouTubie nic się oczywiście nie zmieni. Vlogi oczywiście będą dalej się pojawiały u nas na kanale. Ja już to jakiś czas temu tłumaczyłem, że nie chcę wprowadzać bałaganu na naszym kanale na YouTubie poprzez dużą ilość streamów. Twitch jest lepszą platformą też do streamowania i nie będzie tutaj wprowadzało to chaosu, więc myślę, że dzięki temu wszyscy będą zadowoleni. A jaki mamy plan na Sikoku? Generalnie planu nie mamy. Startujemy ze stacji Shin Onomichi.
Niedaleko legendarnej trasy Shimanami Kaido z Onomichi. Jest to trasa, która wiedzie przez kilka pięknych wysp na Sikoku. Ja już tam kiedyś byłem, ale nigdy nie przejechałem tej trasy do końca i nigdy nie byłem na Sikoku. Więc najpierw przejedziemy tą trasą, a potem będziemy podróżować wokół Sikoku od strony zachodniej na południe, wschód i północ Sikoku. Pojedziemy także pewnie w centralne części Sikoku, między innymi chciałem odwiedzić Dolinę Iya. Będziemy nocowali z kolegą głównie pod namiotem, może na dziko, może na polach biwakowych. Zobaczymy, co uda się znaleźć. Nie mamy specjalnie jakiejś ustalonej trasy, po prostu będziemy jechali przed siebie i jak znajdziemy coś fajnego, to będziemy tam jechać. Nie chciałem planować jakoś specjalnie tej trasy, bo chciałbym po prostu wyjechać na taką przygodę, spontaniczną przygodę. Jak znajdziemy coś fajnego, to tam pojedziemy. Jak usłyszymy o ciekawym miejscu, to tam pojedziemy. Jak ktoś nam powie o ciekawym miejscu, to je odwiedzimy. I w ten sposób będziemy podróżować, vlogując, robiąc zdjęcia, dronując. Będziemy się pewnie kąpać w rzekach, albo w morzu, albo w onsenach, które także są w wielu miejscach na Sikoku. Więc będzie to taka odmiana, duża odmiana od tego, co ostatnio się działo. Już nie mogę się doczekać, żeby wyruszyć w podróż. W tym roku no, dużo się zmieniło na świecie. Nasze plany także zostały <laughs> bardzo, bardzo pozmieniane. Więc taka dwutygodniowa podróż na pewno pozwoli mi troszeczkę pozbierać różne rzeczy w głowie, odświeżyć się nieco, odpocząć może też psychicznie od tego wszystkiego. No i mam nadzieję, że powstanie z tego ciekawa seria po prostu vlogów podróżniczo-przygodowych. Prawdę mówiąc, ja nie mam bladego pojęcia o Sikoku i wolałem nie sprawdzać jakoś dużo informacji na temat Sikoku, bo chcę jechać tam na spontanie, żeby po prostu przeżyć jakąś przygodę. Ale z mojego doświadczenia jako przewodnik mogę wam powiedzieć, że generalnie Sikoku to jest bardzo rzadko odwiedzana wyspa przez turystów. Myślę, że Polacy bardzo rzadko tam jeżdżą, bardzo rzadko odwiedzają Sikoku. Japończycy tak, chętnie jeżdżą na Sikoku, ale turyści z zagranicy raczej nie. Jest pewnie kilka powodów, dlaczego mało kto jeździ na Sikoku. Po pierwsze, Sikoku jest daleko, jest trudno dostępne, bo tam na przykład Shinkansen nie jeździ, nie da się bezpośrednio pojechać Shinkansenem na Sikoku. Na Sikoku też jest mało linii kolejowych, więc tam generalnie chyba potrzebny jest samochód albo rower, żeby się przemieszczać, więc to także może być dla niektórych utrudnienie. I po prostu mało osób w ogóle wie cokolwiek o Sikoku, więc nawet nie myśli, żeby tam jechać. Poza tym, no jak ktoś przyjeżdża do Japonii na przykład na 2 tygodnie, to zazwyczaj no, nie jest w stanie jeszcze wcisnąć pobytu na Sikoku w trakcie swojej wycieczki. Cześć Aiko. Więc trudno turystom jest wcisnąć jeszcze na przykład dwutygodniowy grafik pobyt na Sikoku, który no, pewnie zająłby też kilka dni, albo nawet tydzień, albo i dłużej pewnie. Dlatego pewnie jest tak rzadko odwiedzane. Mam nadzieję, że to się zmieni. Mam nadzieję, że ta seria vlogów rowerowych zachęci Was także do odwiedzenia Sikoku, zaplanowania swojej podróży w taki sposób, żeby tam pojechać.
Jak wiecie, ja bardzo lubię jeździć na rowerze i bardzo mi się spodobało biwakowanie pod namiotem. Super przygoda i chciałbym więcej oczywiście robić takich przygód w Japonii. Mam nadzieję, że w przyszłości będzie możliwość, abym pojechał na dłuższe wyprawy rowerowe i w przyszłym roku także planujemy coś z Przemkiem, co będzie jeszcze dłuższe i pewnie bardziej wymagające, ale to już zobaczymy za rok, jaka będzie sytuacja i jak czas i pieniądze pozwolą. To ja już nie przynudzam, dziękuję wszystkim widzom oraz patronom, którzy wspierają ten kanał, bo dzięki Wam właśnie uda się zrealizować tą serię vlogów rowerowych z Sikoku. Więc do zobaczenia już wkrótce, wpadajcie na streamy, na Twitcha, bo tam na pewno coś się będzie działo regularnie i już nie mogę się doczekać, jak zobaczycie nasze vlogi z Sikoku. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.